Program Hogart, Asystent eSprawozdań, pierwsze uruchomienie. Aby ułatwić przygotowanie do pracy programu Asystent eSprawozdań, większość parametrów została wstępnie ustawiona w sposób optymalny dla większości użytkowników. Podczas pierwszego uruchomienia programu musimy wpisać tylko niezbędne dane potrzebne do właściwego skonfigurowania aplikacji. Informacje te podzielone zostały na trzy etapy konfiguracji. Dane użytkownika, informacje o podmiocie oraz możliwość podłączenia logo firmy. W pierwszym etapie nazwanym użytkownik podajemy podstawowe dane dotyczące użytkownika programu: imię, nazwisko, mail i telefon. Dane te będą służyły do wypełnienia odpowiednich pól w sprawozdaniu finansowym. Na tym etapie możemy także zadecydować, czy chcemy uruchomić funkcję logowania do programu. Jeśli osoba obsługująca program korzysta z indywidualnego konta na komputerze, to możemy nie zaznaczać opcji Chcę logować się do programu w czasie uruchamiania. Program będzie się wtedy uruchamiał bez konieczności podawania poświadczeń. Jeżeli zdecydujemy się na podawanie poświadczeń do programu, każde uruchomienie aplikacji poprzedzone zostanie wyświetleniem okna logowania, w którym użytkownik poda dane ustalone w polach login i hasło. Hasło musi spełniać minimalne wymagania mocnego hasła, minimum 6 znaków, w tym małe i duże litery, przynajmniej jedna cyfra oraz znak specjalny. Jeśli moc hasła będzie niewystarczająca, konfigurator nie przejdzie do kolejnego etapu i wyświetli czerwoną ikonkę przy haśle. Po najechaniu myszką na ikonkę pojawi się informacja, jakie kryterium mocy hasła nie zostało spełnione. Zaznaczając opcję Logowanie domenowe, możemy korzystać z uwierzytelniania domenowego, ale musimy mieć udostępnione takie możliwości w firmie. Aby to potwierdzić, trzeba skontaktować się z lokalnym administratorem w organizacji. Po wypełnieniu danych w etapie użytkownik przechodzimy do etapu podmiot, naciskając przycisk Następny. Tutaj wpisujemy podstawowe dane dotyczące naszej firmy: nazwa, NIP, REGON oraz dane adresowe. Wprowadzone informacje będą wykorzystywane podczas generowania sprawozdania finansowego. Po wypełnieniu i sprawdzeniu poprawności wpisanych informacji przechodzimy do następnego etapu, naciskając przycisk Następny. Etap logo pozwala na wczytanie grafiki loga firmowego, by mogło się pojawić w odpowiednich miejscach w generowanych dokumentach.
Aby wczytać plik graficzny z logo, ustawiamy kursor myszy na białym polu i naciskamy prawy przycisk myszy. Najłatwiej wczytać wcześniej przygotowany plik graficzny z logo firmy, wybierając opcję Wklej. Jest to ostatni etap wstępnej konfiguracji programu. Za pomocą przycisków nawigacji, poprzedni i następny, możemy jeszcze przejrzeć wpisane dane. Jeśli jesteśmy pewni, że wszystkie podane dane konfiguracyjne są prawidłowe, to naciskamy przycisk Zapisz. Pojawi się okno z informacją, że wprowadzone dane zostały zapisane, a następnie okno z pytaniem, czy chcesz, żeby okno konfiguracji pojawiło się ponownie przy starcie aplikacji. Jeśli jesteśmy przekonani, że proces konfiguracji przeszedł prawidłowo, to wybieramy przycisk Nie. Jeśli przy następnym uruchomieniu programu chcemy jeszcze raz prześledzić wypełnione dane, to naciskamy przycisk Tak. Po chwili aplikacja wyświetli swoje okno główne i będzie gotowa do pracy. W następnym filmie omówimy podstawowe elementy interfejsu użytkownika.